Bonjour, bonsoir kochane, w czwartym, ostatnim odcinku serii Jak stworzyć swoją szafę idealną, czyli w odcinku o zakupach. Zakupy jest to to, co my kobiety, przynajmniej większość z nas bardzo lubi, ale są tutaj też duże wady, o których chcę Wam powiedzieć, chcę Was tak jakby uświadomić, bo my to wszystko wiemy, ale czasem potrzebne jest wyartykułowanie sobie pewnych rzeczy, powiedzenie ich sobie, żeby sobie tak naprawdę dogłębnie uświadomić, tak, ja tak robię i muszę coś z tym zrobić. Dam Wam też narzędzia, sposoby na to, jak spowodować, żeby te zakupy były jak najlepsze, jak najbardziej jakościowe. Tak więc, jeśli również chcecie być usatysfakcjonowane ze swoich zakupów, nie tylko w tej chwili kupna, ale również długo, długo po, to serdecznie zapraszam Was na ten odcinek. Zapraszam Was do subskrybowania tego kanału, do polubień i komentowania odcinków. Ja na swojej twórczości absolutnie nic nie zarabiam i to jest taka miła forma wsparcia dla mnie, jeśli coś po sobie zostawicie. Przypominam również o możliwości pobrania darmowych konspektów z ćwiczeniami stylistycznymi do całej serii. Wystarczy wysłać jednorazową wiadomość o tytule Szafa idealna na mój adres mailowy i ja Wam wtedy te wszystkie konspekty wyślę, nawet jeśli traficie tu długo, długo po premierze całej tej serii. Cała seria jest również zapisana w osobnej playliście pod tytułem Szafa idealna.
Jak też
Wszystkie odcinki są podlinkowane w opisie tego filmu. Seria Jak stworzyć swoją szafę idealną, odcinek czwarty, ostatni, zakupy nous commençons. Zaczynamy. Zacznijmy od powodów naszych nieudanych zakupów. I pierwszy powód to będzie brak samoświadomości. Nie mamy swojego stylu, nie zastanawiamy się też dogłębnie nad tym, co nam tak naprawdę pasuje, a co nie. I bardzo łatwo nas zmanipulować przez ogólnie pojętą modę. Jest to taka manipulacja na poziomie różnych reklam. Przemawia do nas piękna kampania reklamowa danej marki. Jest to też na poziomie po prostu polecajek takich niewinnych, różnych vlogerek, różnych stylistek. Po prostu my wchłaniamy cudze doznania, wchłaniamy cudze polecenia, to co się komuś innemu sprawdza, ale to nie oznacza, że będzie się to również sprawdzało tobie, nam. W swojej książce Wywieranie wpływu na ludzi Robert Cialdini mówi o zjawisku społecznego dowodu słuszności. Czyli jeśli większość osób mówi, że coś jest ładne, to wiele z nas przyjmuje, że właśnie to jest ładne i to kupuje. Obserwowałam profil marki Laurella na Instagramie.
I zaobserwowałam coś takiego. Była wypuszczana nowa sukienka, znaczy ona dopiero miała być w produkcji i właścicielka się pytała, czy jesteście zainteresowane taką sukienką. Była ładna sesja zdjęciowa, od razu po prostu wiedziałam, że to jest coś, w czym nie będę zbyt korzystnie wyglądać, bo też po prostu jeśli zrobimy zdjęcia jakichś przedmiotów w pięknym otoczeniu, no to też się zakłamuje troszeczkę obraz samej tej rzeczy. Natomiast ja już byłam taka dosyć świadoma, więc no tutaj rozdzielałam piękne tło, ekspozycję danej rzeczy od samej wartości tej rzeczy. No i ta sukienka od razu mi się nie podobała. Natomiast ona wywołała po prostu jakąś istną furorę w komentarzach i naprawdę 99% kobiet, które się tam wypowiadały, pisały jak najpochlebniejsze opinie o tej sukience, że nie mogą się doczekać, tak, żeby wyprodukować jak największą ilość sztuk i tak dalej. Zaraz po premierze się odezwały osoby, którym się ta sukienka nie podobała <laughs> i 99% komentarzy była zupełnie negatywna. Osoby, które kupiły tą sukienkę, kierowane tym społecznym dowodem słuszności, że przed premierą wszystkim się ta sukienka podoba, a jak po premierze zobaczyły, że się jakby nikomu ta sukienka nie podoba, to zaczęły tą sukienkę zwracać. I to pamiętam, że to była taka mini drama <laughs> na tym Instagramie, jakoś tak śledziłam, zaciekawiło mnie to. Warto wyrobić sobie swoje zdanie, a nie tak ślepo podążać za tym, co myśli tłum, bo to naprawdę może się bardzo szybko obrócić przeciwko nam. Drugi powód naszych nieudanych zakupów to są emocje. Emocje, których nie jesteśmy tak naprawdę świadome. I tak na przykład nudzimy się, idziemy coś kupić. Mamy do wykonania jakąś ciężką pracę, jakieś ciężkie zadanie i chcemy się rozładować. I właśnie w ramach takiego rozładowania zaczynamy sobie przykładowo chodzić po sklepach online, no i zaglądać, co by tam było dla nas ciekawego. Inna sytuacja, znowu nagradzanie się po pracy. Zrobiłyśmy jakieś zadanie, skończyłyśmy jakiś dla nas ciężki etap, projekt, no i w ramach nagradzania znowu sobie chodzimy po różnych sklepach. Nie mamy jakiejś skonkretyzowanej rzeczy do kupienia, tylko sobie tak po prostu chodzimy, coś ci się tam spodoba, a jest tanie, kupię sobie. I często też okazuje się, że ty już podobną rzecz w szafie masz, tylko po prostu tej rzeczy nie pamiętałaś. I dlaczego nie pamiętałaś? Bo ty się skupiasz na kupowaniu, na satysfakcji płynącej z momentu zakupu, a nie skupiasz się na satysfakcji płynącej z doświadczania rzeczy. To jest też w ogóle fascynujące dla mnie, jak można się cieszyć z doświadczania rzeczy. Kiedy kupisz sobie coś, co naprawdę chciałaś sobie kupić, co zaplanowałaś, o czym długo myślałaś, może i marzyłaś, jeśli to jest bardzo droga rzecz, I teraz naprawdę cieszysz się z użytkowania tej rzeczy, cieszysz się z jej doświadczania. Tak jak na przykład ta moja torebka, którą kupiłam sobie w prezencie gwiazdkowym, był też o tym film. Ja cały czas doświadczam tej torebki. Ja się realnie cieszę tą torbą, jak ona wygląda, jej pięknem, jej kunsztem. Czy ja mam właśnie satysfakcję z tego, że mam ten przedmiot, a nie satysfakcję z samego kupienia danego przedmiotu. I to trzeba bardzo mocno rozgraniczyć, bo jeśli masz problem z takimi nieracjonalnymi często zakupami, takim szukaniem rzeczy, żeby tylko je kupić, no to na pewno właśnie masz więcej satysfakcji z samego tego kupowania, z samej czynności kupowania, a nie z użytkowania tej rzeczy później. I warto sobie właśnie to uświadomić. Także nie chodź tak sobie po prostu po jakichś wyprzedażach, po sklepach, nie zaglądaj na newslettery, które ci przysyłają, bo może warto też rozważyć wypisanie się z takiego newslettera, jeśli masz z tym problem, tak? Nie zaglądaj, jeśli nie potrzebujesz. Musisz najpierw zobaczyć, czego potrzebujesz, zrobić listy, o których za chwilę, a dopiero później możesz po sklepach chodzić i zaglądać. Chodzenie tak po prostu naprawdę może Cię stymulować do nieprzemyślanych i w konsekwencji nieudanych, niepotrzebnych zakupów. Social media wytwarzają również tak zwaną kulturę braku. To znaczy oglądamy jakieś na przykład instagramerki, które ciągle coś nowego kupują, pokazują, niektóre rzeczy po prostu reklamują, ale niektóre sobie kupiły same, tak? I one ciągle coś pokazują nowego i my zaczynamy jakby być niezadowolone z tego, jak wygląda nasze życie, że my sobie tak dużo nowych rzeczy nie kupujemy, że my tak wspaniale, wystawnie nie żyjemy i tak dalej, i tak dalej. No trzeba to też tutaj odgraniczyć, że to jest jakiś wycinek życia danej osoby, trzeba sobie to uświadomić, że to też nie całe jej życie może tak wyglądać. Się też tym tutaj inspirujemy, że coś ma dużo polubień, to znaczy, że musi być fajne, a to nie zawsze takie jest, bo może to jest po prostu takie fajne jako estetyka zdjęcia, natomiast to wcale nie jest praktyczne, nie jest do użycia, przynajmniej dla ciebie na co dzień. Jeśli teraz masz z czymś takim problem, to może ogranicz trochę social media, może bardziej szerzeć tą swoją listę obserwujących. Ja Cię oczywiście tutaj nie namawiam, żebyś kogoś przestała obserwować, ale może po prostu trochę to ogranicz. Może sobie po prostu wycisz pewne relacje osób, które budzą w tobie właśnie takie później pożądanie do jakichś zakupów, które się kończą później nie do końca dobrze. Jeśli coś zobaczyłaś w sklepie online i tego nie było na twojej liście rzeczy do kupienia, nie kupuj tego od razu. Naprawdę daj sobie ten czas, żeby ochłonąć, bo to znowu może być zakup nieprzemyślany. Przełóż to na następny dzień. Ja tak bardzo często robię. Jeśli coś mnie zafascynuje, to nie kupuję tego w tym dniu.
Tylko po prostu muszę się z tym przespać. I naprawdę dużo zakupów sobie w ten sposób odpuściłam, bo na drugi dzień spojrzałam już na to trzeźwiej, że tak naprawdę mam podobną rzecz, albo nie jest mi to takie potrzebne, albo nawet nie jest tak fajne, jak mi się wydawało w pierwszej chwili. Oczywiście wchodzi tutaj ta taka magia ostatniej sztuki. Czasami to jest jakiś blef, a czasami naprawdę to są ostatnie sztuki i my po prostu to nas działa, tak? Wiemy, że faktycznie mogą być ostatnie. I skoro nam się to spodobało, to chcemy to kupić, bo też boimy się, że nie znajdziemy już niczego równie fajnego. No i teraz sobie myślisz tak, jeśli odłożę ten zakup na następny dzień, tak jak tutaj mi radzi fashionika, no że ja nigdy nie znajdę już takiej fajnej rzeczy, a ja jestem pewna, że ja ją chcę mieć. Może ona nie była na mojej liście, ale ona mi się podoba, to jest to, ja nawet nie wiedziałam, że to jest mi potrzebne. No to teraz sobie pomyśl inaczej. Czy nie masz czasem podobnej rzeczy w swojej szafie? Tylko o tym teraz pomyśl. Pomyśl o tym, czy ta rzecz naprawdę jest Ci taka potrzebna. Pomyśl o tym, co ona może w Twojej szafie zdziałać. Czy ona będzie jakimś uzupełnieniem, jakimś tak zwanym spajaczem, jakąś bazą, która uruchomi Ci pewne rzeczy, że one będą funkcjonować lepiej. Czy na przykład wzbogaci Twoją szafę, że też będziesz ją sporo wykorzystywać. Co prawda nie jest ona taka, wiecie, super niezbędna, ale ona po prostu wzbogaci Twój styl. Tak do tego podejść. Zadaj sobie po prostu te pytania, bo jeśli już tak koniecznie musisz to kupić, no to może nie czekać do następnego dnia, ale po prostu zadaj sobie te pytania, naprawdę sobie je przemyśl. Nie tak tylko zadaj i one przejdą obok ciebie, tylko naprawdę sobie to przemyśl. I chociaż, wiesz, wyjdź na chwilę gdzieś, na te 5-10 minut, no to jeszcze ta rzecz na pewno nie zniknie, a naprawdę odetnij się. To samo tyczy się sklepów stacjonarnych. I to nawet przy rzeczach, które miałyście na liście, po które poszłyście. To też trzeba przemyśleć. I tutaj Wam podam świetną sytuację z życia. 2 lata temu wybrałam się do centrum handlowego właśnie w celu wyszukania takiej apaszki, w której miało być troszkę czerwieni, trochę czerni i dużo bieli. Tak sobie właśnie wymyśliłam. Nie myślałam właśnie o wzorze, tylko musi być ta kolorystyka. Też właśnie chciałam, żeby ona właśnie była taka mała. No i przeszłam się właśnie po tych sklepach, które takie apaszki z jedwabiu oferowały. No i między innymi poszłam do Witchena, bo ten sklep takie apaszki posiada. W moim Witchenie, właśnie w moim mieście, była wtedy taka pani, która no po prostu tak wisiała nad człowiekiem. Ja wiem, że ona chciała dobrze, no chciała też sprzedać, na tym polega jej praca, ale po prostu tak mnie rozpraszała. Ja jakby mówiłam, co chcę, ona mi tam jeszcze inne podsyłała, ale ta też ładna, ta. I ona po prostu mi zrobiła taki chaos w głowie, że ja powiedziałam, że ja tu wrócę za 5-10 minut, dobrze?
<laughs> Pani była zdziwiona, ale dobrze. Ja musiałam wyjść i dopiero kiedy tak dwa razy okrążyłam sobie to centrum handlowe, no to odzyskałam <laughs> jakby świadomość, że mi chodzi o tą pierwszą apaszkę, którą ja wybrałam, a nie o te inne apaszki. Wróciłam i kupiłam właściwą. Czyli nawet jeśli już macie listę, wiecie, co chcecie kupić, to i tak przed tym zakupem naprawdę ochłońcie. Nie przekonujcie się na siłę, bo ja też się często z tym spotkałam. Ja sama akurat, wydaje mi się, tego problemu tutaj tak nie miałam, ale widziałam to u innych osób, że właśnie kobiety na przykład biorą coś do przymierzalni, no i tak ubierają i pierwsze ich wrażenie jest takie, nie, coś tutaj źle leży, nie do końca, ale wiecie, tak same tak im dłużej to mają na sobie, tym bardziej zaczynają się przekonywać, że nie, że one się chyba myliły, że to jest fajna rzecz. I powiem Wam tutaj znowu, że w 99 przypadkach Twoje pierwsze wrażenie jest właściwe. Jeśli Ci się coś nie podobało, no to jakby dalej nie będzie lepiej. Ty się po prostu do tego zakupu sama przekonałaś, nie wiadomo po co, tak? A tak naprawdę ta rzecz Ci się nie będzie sprawdzała, nie będzie Ci się podobała. Jeśli chcesz po prostu coś kupić, co tam nie do końca było na liście, ale po prostu Ci się podoba, no to właśnie też zrób sobie najlepiej zdjęcie w przymierzalni i sobie pójdź. Pójdź na kawę albo po prostu właśnie tak się przejdź i wiesz, tak po takich 5-10 minutach solidnych dopiero sobie wyciągnij ten aparat i się przyjrzyj na tych zdjęciach, jak to wygląda. I ja Ci gwarantuję, że w wielu przypadkach naprawdę ochłoniesz. I często być może zobaczysz, że ta rzecz wcale nie jest aż taka fajna i że wcale jej nie muszę kupować, że to nic mi nie da, nic nie zmieni. Pewnie też będziesz miała od czasu do czasu takie momenty, że będziesz w szoku, że w ogóle to chciałaś kupić, że po co ja to chciałam kupić. Racjonalne podejście do zakupu przedmiotu jest bardzo ważne. Ochłonąć, ochłonąć, ochłonąć. Na koniec rozważań o nieudanych zakupach powiem jeszcze o jednej popularnej sytuacji, mianowicie dzień wolny w centrum handlowym. Niech we mnie rzuci kamieniem ta, która nie lubiła w ten sposób albo nie lubi spędzać czasu, bo o tym się zwykle nie mówi, bo to jest takie błahe, tak dzień wolny w centrum handlowym, no kto tak robi? <laughs> Można sobie pochodzić, pooglądać różne rzeczy, pójść sobie coś zjeść, pójść sobie na kawę i to jest naprawdę bardzo fajny, przyjemny dzień, ale on też niesie niebezpieczeństwo. Bo wiele osób ma tak, że jak już wychodzi się ileś godzin po tym centrum handlowym, no to jakoś tak szkoda przyjść do domu z niczym, że to tak jakby zmarnowany czas. No ale tak jak na przykład idziesz do galerii obrazów i po prostu do muzeum i oglądasz różne dzieła sztuki, no to też stamtąd nic nie wynosisz. Podejdź do takiej wizyty w centrum handlowym w ten sposób, że to nie jest po to, że musisz koniecznie coś kupić, chyba że masz coś na liście, Ale to jest po to, żebyś się po prostu zrelaksowała i oprócz tej kawy w kawiarni dla przyjemności, to naprawdę nie musisz tam nic kupować. Oczywiście tej kawy też nie musisz kupić, ale dla mnie to jest coś takiego fajnego, to jest takie, wiecie, doznawanie codzienności, że już sobie robię taki dzień, a to tą kawusię to sobie wypiję. A teraz przechodzimy do drugiej części tego filmu, części B, tak będzie na konspektach, część B, czyli do sposobów na udane zakupy. No już po części tutaj ograniczamy tą spontaniczność, więc one już będą bardziej udane, bo przemyślane, ale teraz poddam Ci takie konkretne triki. Pierwszy tutaj tip, trik, no to jest oczywiście czarna lista cech i o tym szczegółowo mówiłam w poprzednim odcinku, w odcinku trzecim. Pokrótce tylko przypomnę, że czarna lista cech polega na tym, że wypisujemy wszystkie cechy ubrań, dodatków i tak dalej, które powodowały to, że nie lubiłyśmy ich nosić. Na przykład obniżona linia ramion, gumka na biodrach, zły kolor i tak dalej. To wszystko wypisujemy i później jak kupujemy nową rzecz, to bierzemy sobie taką listę i patrzymy, czy jakaś z tych cech nie występuje w tej rzeczy, bo jak występuje, to naprawdę nie kupuj, bo masz 99% szans, że znowu w tym nie będziesz chodzić, bo ta jedna cecha to spowodowała, że ty tego nie chcesz i nie będziesz się w tym dobrze czuła. Drugi sposób na udane zakupy to jest oczywiście stworzenie listy zakupowej, ale ja Ci zaproponuję nie stworzenie jednej listy, a trzech. Mianowicie, pierwsza lista to będzie lista pod tytułem Potrzebuję. Te najważniejsze potrzeby. Druga lista to będzie lista pod tytułem Marzę. To będą takie wymarzone rzeczy, takie, które są ciężko dostępne na wyciągnięcie ręki, bo albo są bardzo drogie, albo po prostu ciężko je znaleźć, no i nie potrzebujesz ich już na już. Możesz na nie poczekać, to są takie naprawdę rzeczy, do których dążysz. Trzecia lista to będzie lista Nie potrzebuję. I tutaj wypiszesz wszystkie rzeczy, które po prostu lubisz kupować, tak jak ja na przykład lubię kupować klipsy, ale mam tych klipsów dużo i naprawdę takie, które mi zaspokajają wszystkie stylistyczne potrzeby i nie potrzebuję już ich dokupować więcej i sobie na pewno klipsy umieszczę właśnie na tej liście, że już więcej tego nie potrzebuję kupić. Zajmijmy się teraz tą pierwszą listą, czyli listą potrzebuję. Jak dojść do takich rzeczy, których Ci naprawdę realnie brakuje? Pewnie niektóre już sobie uświadamiasz, doskonale wiesz, a o niektórych zapomniałaś, nie pamiętasz. No i tutaj będziesz miała właśnie takie ćwiczenie, jak do tego dojść. Wypisz sobie wszystkie okazje w Twoim życiu. I te częste, i te rzadsze. I to są zupełnie takie też codzienne okazje. Takie jak na przykład pójście na spacer, pójście na plac zabaw z dzieckiem, Pójście do przedszkola, żeby odebrać dziecko, pójście z psem nawet do weterynarza. Wypisz kompletnie wszystko, co ci się po prostu w życiu przytrafia. No to teraz się zastanów, czy masz rzeczy na tę okazję. Naprawdę, nad wszystkim się zastanów, to jest ćwiczenie, prawda? Także w wolnej chwili po prostu to zrób. Nie omiataj tak tego wzrokiem, a mam wszystko, tylko naprawdę się nad każdą tą okazją zastanów, tak? Weźmy sobie na przykład spacer z psem. Aha, no to ja mam tutaj taką kurtkę, dobra, ubieram leginsy, ubieram na przykład huntery, ubieram golf, tak, ja tutaj mam rzeczy, dobra. A teraz biorę na przykład obiad u babci. No, mam sukienkę, tak, mam tutaj rajstopy, dobrze, tą torebkę, a butów nie mam. Tak, właśnie nie mam za bardzo butów na takie okazje. Przecież nie ubiorę jakichś wysokich szpilek do babci, bo to i niewygodne i w sumie tam tak głupio by wyglądało, bo to bardziej do jakiegoś klubu, na jakąś większą imprezę. Brakuje mi takich butów właśnie eleganckich, ale też nie jakichś za wysokich, tak, takich po prostu fajnych, klasycznych, eleganckich butów. Nigdy sobie takich nie kupiłam, no bo ta okazja tam występuje rzadziej, jak ona przejdzie, ja o niej zapominam. Kupuję w tym czasie rzeczy, które po prostu są mi bardziej potrzebne, korzystam z nich na co dzień, ale w zasadzie dużo tych rzeczy mam, więc może pora w końcu wyszukać te buty, tak? Pomyśleć nad tymi butami, tak? Także wszystkie te okazje musicie sobie wypisać i przeanalizować, czy właśnie na te wszystkie okazje macie na pewno wszystkie rzeczy. No jeśli teraz nie macie tych rzeczy, no to możecie już wpisać je na tą listę aktualnych potrzeb. Również bardzo pomaga tworzenie tak zwanych uniformów. A to znaczy, jeśli masz jakieś okazje, i to też mogą być częste, mogą być rzadsze, no to też warto sobie ustalić takie uniformy, tak jak na ten mój spacer przykładowo, nie? Że ja sobie ubieram na przykład leginsy ocieplane, ubieram sobie huntery, długi płaszcz, golf. Już będziesz miała gotową stylizację, która po prostu ci ułatwi życie, bo też często mamy tak, że nie mamy po prostu czasu czy ochoty na jakieś wymyślanie stylizacji i to się też wtedy kończy, że na przykład wyglądamy byle jak i możemy też mieć poczucie takie, że mamy beznadziejną szafę i też, że chcemy znowu coś kupić, bo się po prostu danego dnia źle w danej sytuacji czujemy, a to może wynikać nie z tego, że mamy złe rzeczy, tylko właśnie z tego, że nie mamy ułożonych właśnie jakichś takich stylizacji, więc bardzo bezpiecznie jest dla Ciebie, zwłaszcza jeśli nie masz takiego wyczucia stylistycznego, ułożenie sobie takich mniej więcej uniformów, jakby to miało wyglądać i po prostu posługiwanie się tymi szablonami właśnie w różnych takich sytuacjach, kiedy nie masz czasu na większą kreatywność. Warto osobno właśnie wspomnieć o takich sytuacjach, które mogą też powodować to, że my chcemy sobie kupować nowe rzeczy, tak jak to, co powiedziałam przed chwilą, że źle się ubrałyśmy na dany dzień i po prostu czujemy się ze sobą źle w tych ubraniach I dlatego to nas stymuluje do tego, żeby przeglądać oferty sklepów online, bo mamy takie poczucie, że nasza szafa jest beznadziejna, nasz styl jest beznadziejny i potrzebujemy nowych rzeczy. Podobnie działa brak dbałości o swoje rzeczy. Na przykład nie chce nam się rzeczy odmechacić, ogolić z tych kuleczek i to wytwarza to, że nam się te rzeczy wydają już takie brzydkie, jakieś takie znoszone, nie takie, a te świeże, piękne, pachnące rzeczy z wystaw sklepowych, z ofert w internecie i nam się wydaje, że one są lepsze od tego, co my mamy. A to często jest nieprawda. Ja na moim kanale bardzo bym chciała pokazywać taką celebrację rzeczy, taką radość posiadania przedmiotów, a nie po prostu z takiego nadmiernego kupowania. Oczywiście no, u mnie też wiadomo pojawiają się nowe przedmioty, ale generalnie właśnie chciałabym się tutaj nastawić, żeby Wam pokazać, jak wspaniale można się cieszyć z posiadania pięknych, jakościowych, zadbanych przedmiotów. No i tak na przykład tą koszulę z jedwabiu mam 2 lata. No i jakby nie potrzebuję kupić kolejnej z jedwabiu, ja po prostu celebruję tą koszulę, która jest po prostu przepiękna. Druga lista zakupów jest pod tytułem Marzę. To będą właśnie te rzeczy mniej dostępne na wyciągnięcie ręki, takie rzeczy, które nie muszę mieć już i teraz, bo nie mogę przez to funkcjonować, tylko właśnie takie rzeczy, które byłyby taką wisienką na torcie. Na przykład na mojej liście marzeń jest broszka Chanel. Widujecie właśnie taką broszkę u mnie na kanale na niektórych rzeczach, natomiast ona nie należy do mnie, tylko do mojej mamy, dlatego chciałabym w końcu przestać ją jej podkradać i sobie taką kupić. Taka broszka kosztuje między 4 a 5 tysięcy i muszę jej zakup dobrze przemyśleć, żeby wybrać idealnie taką, która będzie ze mną, no mam nadzieję, do końca mojego życia. Czyli muszę się tutaj zastanowić, czy postawić na przykład tylko na kryształy, czy tylko na perły. No i też wiadomo, mam różne inne wydatki i po prostu na tę broszkę sobie odkładam jakąś kwotę co miesiąc, aż w końcu, wiecie, będę wiedziała już dokładnie, co chcę, będę miała tą kwotę i będę mogła sobie ją kupić. Inną taką rzeczą jest na pewno karmelowy płaszcz. Ja mam jeden karmelowy płaszcz, on jest cudowny, natomiast to jest taki bardziej płaszcz na wiosnę, na ciepłą jesień, w zimie by było za zimno. Natomiast ja bym chciała mieć jeszcze karmelowy płaszcz o takim mniej więcej kroju jak mój ciemny płaszcz, właśnie taki też wełniano-kaszmirowy najlepiej, w pięknym odcieniu karmelu i taki właśnie dłuższy, oversize. Mi jest w takim płaszczu ciepło i bardzo bym taki chciała mieć. No i tutaj jest znowu problem nie tylko finansowy, bo taki płaszcz, jeśli nie uda mi się kupić go powiedzmy gdzieś tam z drugiej ręki, tylko będę musiała kupić nowy, No to taki płaszcz jest drogi, to jest raz, ale dwa, że bardzo ciężko znaleźć, żeby wszystko mi pasowało i żeby była dobra długość i dobry krój i jeszcze dobry kolor, bo z tymi karmelami to często jest beż zamiast karmelu albo ma poświatę jakąś taką oliwkową, w jakąś taką oliwkę wpada zamiast w typowy kamel, karmel, także to jest rzecz naprawdę trudna do znalezienia, także liczę się z tym, że być może kiedyś nawet po prostu zlecę uszycie takiego płaszcza na zamówienie. Chcę go w przyszłości kupić, ale to może mi zająć nawet kilka lat. Trzecia lista zakupów: nie potrzebuję. I tutaj właśnie znajdą się takie rzeczy, które Ty po prostu lubisz kupować. Tak jak ja na przykład lubię kupować klipsy. Jak wchodzę na Vinted, no to często po prostu już ręka sama idzie, żeby szukać klipsów. Tak? Nie. Kolejna taka rzecz to są na przykład sweterki vintage. Lubię takie sweterki vintage bardzo oglądać, kupować, natomiast noszę tylko właśnie te kremowe z Angory, je już posiadam i nie potrzebuję więcej. Także to zdecydowanie ląduje na mojej liście, nie kupię więcej. Czarna lista cech rzeczy oraz te trzy listy zakupowe są naprawdę genialne i są bardzo ważne. Można uniknąć wielu nieprzemyślanych, niepotrzebnych zakupów, po prostu w sytuacjach zakupowych posługując się tymi listami. A te listy też właśnie będą w konspektach jako takie osobne, ładne kartki, na których będziecie mogły to sobie fajnie ponanosić. A na koniec powiem jeszcze o takim ostatnim już sposobie na to, żeby dojść do przyczyny danego zakupu. To jest taki stylistycznie dosyć popularny sposób, który opiera się na 5 razy dlaczego. To znaczy, chcemy coś kupić, na przykład jakąś bluzkę i zadajemy sobie pytanie, dlaczego chcę kupić tą bluzkę? No i na przykład odpowiadam sobie, bo wydaje mi się, że jak ją kupię, to będę wyglądała lepiej. No to mówię, dlaczego chcę wyglądać lepiej? No bo mam taką pracę, że wydaje mi się, że mnie lekceważą, tak? Dlaczego cię lekceważą? No bo wydaje mi się, że tak nie do końca wszystko potrafię sprostać wszystkiemu. A dlaczego nie możesz sprostać wszystkiemu? Tak? Czwarte dlaczego? No dlatego, że na przykład nie mam wystarczających kompetencji, jeszcze wszystkiego nie umiem. Dlaczego wszystkiego nie umiesz? Bo na przykład za mało czasu poświęcam dokształcaniu się. Kupnem tej rzeczy chcemy sobie wynagrodzić jakieś inne braki, które w sobie mamy. Także to też jest dobra metoda. Jeśli nie wiecie, dlaczego jakby coś chcecie kupić, to zadajcie sobie właśnie te 5 razy dlaczego. Dla mnie to czasami jest tak ciężko sobie te 5 razy dlaczego zadać, no ale przynajmniej tak mi się wydaje, te 2, 3 dlaczego to warto sobie postawić i naprawdę czasami może się okazać, że ten zakup nie jest tak naprawdę niezbędny i w ogóle potrzebny. I tak oto doszliśmy do końca serii Jak stworzyć swoją szafę idealną.
Oczywiście budowa swojej szafy idealnej, budowa swojego stylu wymaga wiele, wiele waszej własnej pracy, też takiego przepracowania wizji siebie, tego, jak byśmy chciały wyglądać, a jak wyglądamy w rzeczywistości. To jest naprawdę wielki ogrom pracy, ale możliwy do wykonania i mam nadzieję, że moja seria była tutaj dla Was chociaż jakąś inspiracją i choć drobnym drogowskazem. Zadawajcie w komentarzach pytania, jeśli jeszcze o czymś nie powiedziałam, chciałybyście się coś dowiedzieć, ja zawsze chętnie odpowiem. Gros bisous i à bientôt.